Yo, siemanko, z tej strony Juras Raptor, a w dzisiejszym odcinku gramy w Minecraft. Jak wiecie, przez kilka odcinków nie było słychać głosu, przez to, że źle podłączyłem słuchawki. W ostatnim odcinku było połowicznie słychać mój głos, no ale to już, przepraszam, to ja nie dopatrzyłem. Czy to na pewno ten świat? Oby, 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 oby. My jesteśmy w kopalni i mamy, jak to widzieliście już po moim spawnerze, y, znaleźliśmy pieski, taki, no można na, w kanionie podczas kopania drogi, ja z taką chyba kopalnię i tam było dużo węgla, no. Nawet słychać już, więc kopujemy te żelazo, bo to jest nam potrzebne. No i szukajmy, no. To jest na pewno tego dużo, więc to nam się naprawdę przyda. Przez dwa odcinki tutaj jeszcze będziemy, bo chcę tutaj trochę, nie, chyba ten, ten i jeszcze jeden odcinek, tak. Będziemy tutaj. Oczywiście już odcinki, jak wiecie, e, będą już piętnastominutowe, żeby nie przynudzać widzów, ponieważ wiecie, nikt nie lubi oglądać tak długich odcinków. Tu lawa. Coś tam specy... Nie, nie, nie. Podpaliłem się przypadkiem. Oczywiście pamiętam drogę na powrót, więc nie martwcie się, że... Ej.
Mm, dobra. Skopujemy węgiel, bo nam naprawdę potrzebny jest węgiel. Aż praktycznie go nie mieliśmy, a do nowego projektu, który e, jest nam potrzebny. Oczywiście to będzie związane z naszą wioską, jest on bardzo, ale to bardzo potrzebny, a złoto przy okazji weźmiemy. Oczywiście ja pamiętam drogę powrotną. Idziemy w kolejny odłamek. Oczywiście diamentów nie szukamy, tylko bardziej skupiamy się węgiel, żelazo. I właśnie na takim poziomie jest najwięcej tego węgla z żelazem. Chyba zostaniemy ten odcinek i wracamy, bo naprawdę pod tym względem, ile mamy tego w ogóle materiału, ten, to idziemy tylko zebrać to, co jest i wracamy naprawdę na chatę. No co tak tam skrzeczy, no. Szlam jeszcze jest. No. Bo chyba ile mamy staków węgla? No z dwa. To jeden pójdzie na przepalanie, a drugi na, na ten projekt, no. O. No, skopujemy normalnie trochę tego surowca, żelaza. Tylko po te tu żelazo i naprawdę chyba będziemy już wracać, bo nie chce mi się tutaj trochę dłużej. Tam już nie pójdziemy, ryzyko. Więc zbieramy. No, trochę tego surowców jest.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
Tu zombiak tam jest. Kurczę.
Nie znoszę takich dźwięków. W Minecrafcie. Zabudowywuję się, bo nie chcę być stratowany przez zombiaków, zombiaki czy coś innego.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
Gdzie idzie? Spadać. Spadaj, Jure, spadaj.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill.
Czyli tu pamiętam, chcieliśmy już kończyć odcinek.
My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence.
Tam nie chce mi się. Czekaj. Nie, tam nie było skrzynki.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating.
A, to nasze, no.
Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire.
O kurczę, nie chcę się z tymi szlamami.
Set my heart afire. Yeah.
Ej, no gdzie jest wyjście? Dobra, nie wiem, co to jest za odgłos, ale... Hello? Gdzie jest moje wyjście?
Connect the dots straight to the start of intoxicating want.
Tam jest...
Lingering touch, these soft words whispered
Dobra, tam nie wychodzę. Szukam wyjścia, którym tu przybyłem. A nie wiem zbytnio, gdzie jest te wyjście, bo już nie pamiętam. Więc trochę lipa. Ale poszukajmy, pochodźmy pochodniami. Gdzieś tutaj powinno być to wyjście. Rozejrzyj. Tu jest, no. Wróciłem się. No. Gdzie jest wyjście? Dobra, zobaczmy. Tam, gdzie jest ta kula szla. Miku.
No, gdzie jest wyjście, no? Tylko bym miał mapę. Ech, jak nie znajdę w ciągu odcinka, to już poza odcinkiem znajdę wyjście. Dobra, nie wiem, gdzie jest wyjście, więc widzimy się w przyszłym odcinku już w wiosce, więc pamiętajcie, łapka w górę oraz subskrypcja na naszym kanale jest bardzo mile widziana, więc pa!